I dekolt. I już Wam pokażę, jak to się nakłada. Teraz tak. Te z Was, które mają mały biust i chcą go powiększyć, używają bronzera z drobinkami. Te z Was, które mają duży biust i chcą go zmniejszyć, muszą użyć bronzera e, matowego. Czyli u mnie idzie z drobinkami. <laughs> I teraz tak, taką sobie mewkę rysujecie, dziewczyny. Mewka. Mewka, widzicie? Taka lekka mewka. Teraz tak, rozświetlacz ciemniejszy. Robicie sobie powyżej taką mewkę. Troszkę taką mewkę, bardziej takie roztarte, bo jego potrzebujemy większą taką powierzchnię. Rozświetlacz najjaśniejszy pracuje tylko na kościach. Dziewczyny, każda z Was ma te kości, uwierzcie mi. Jeżeli zrobicie sobie takiego troszkę garba, to Wam się uwidocznią. Wiecie, no ja nie muszę robić garba, garba, bo u mnie są widoczne. I teraz dziewczyny tak. Zaczynamy paluchem, albo możemy sobie wziąć pędzelkiem, dziewczyny, i zaczynamy od najjaśniejszego. Czyli od tego. Tu pracujemy linia przód, tył, przód, tył, przód, tył. Nie pracujemy, jakoś nie ciągniemy do dołu, tylko pracujemy na całych kościach. Nie chcę Wam się tutaj rozbierać, bo dziewczyny. Teraz pośredni ten cień. Rozciągamy sobie pięknie na całym dekolcie. Dajemy efekt naprawdę takiego makijażu, świeżego dekoltu. No i dziewczyny, mewka. Mewko, pamiętajcie, musicie wyjechać do biustu. Wjechać do biustu. Czyli tutaj musi być tak popracowane, dziewczyny, żeby ją wprowadzić jak najgłębiej. Wiecie, na live'ie to jest troszkę ciężko. W domu to się inaczej pracuje, bo można sobie w cudzysłowie <clears throat> wleźć. A tutaj nie chcę Wam mm, pokazywać. Więc dziewczyny, i zobaczcie, biust całkowicie inaczej wygląda. Musicie wziąć pod uwagę, że to są sztyfty rozświetlające. Więc patrząc w ten sposób na mnie, nie do końca widzicie ten efekt. Bo jeżeli, o zobaczcie, ja się tutaj popracuję z światłem, widzicie? O, ze światłem. One pracują ze światłem. Wszystko, co jest efekt rozświetlenia, on pracuje ze światłem, więc dopiero poprzez ruchy i poprzez pracę światła widzicie ten efekt. Więc dziewczyny tak, od razu podkreślam, żeby nie było, że nie mówiłam. Sztyfty i róż w płynie, e, który możecie również stosować, dziewczyny, jako na usta. Szminkę. Dziewczyny, mamy tutaj cztery kolory. Mamy nudę, mamy piękny róż połączony lekko z fioletem, mamy czerwień i mamy, dziewczyny, fuksję. Dziewczyny, to są produkty, to jest kolekcja limitowana, która jak się wyprzeda, to już nie będzie. Więc jeżeli chcecie te produkty, to koniecznie musicie do mnie napisać wiadomości, bo dziewczyny, niestety za chwilę ich nie będzie.
A zobaczcie, to jest dekolt, dziewczyny, kości piszczelowej, nogi. O, dziewczyny, to jest, to jest sztos, który po prostu ja już widzę, co się będzie działo na moich makijażach okolicznościowych, więc dziewczyny, ja jestem w nich zakochana i polecam naprawdę z czystym sercem. Nawet możecie zrobić makijaż oczów, ale to widzicie u mnie na moich rolkach, więc sobie zerknijcie. Ja Was ściskam, pozdrawiam, życzę Wam cudownego dnia. Buziaczki, pa pa.